Zabierz makaron na cmentarz. Mogłoby się wydawać, że zabieranie produktów spożywczych na cmentarz jest nie na miejscu. Okazuje się jednak, że makaron może być bardzo przydatny i znacznie ułatwić dbanie o groby najbliższych. Każdy z nas miał problem z zapaleniem znicza za pomocą zapałek czy zapalniczki. Używając makaronu raz na zawsze pozbędziesz się tego problemu. Pewnie zastanawiasz się, jaki rodzaj makaronu będzie potrzebny oczywiście ten najdłuższy czyli do spaghetti. To idealna alternatywa dla krótkich zapałek, które mogą narazić nas na poparzenia. Wystarczy podpalić go za pomocą zapalniczki, a następnie odpalić nim wkład. Makaron długo utrzymuje płomień, dzięki czemu nie zgaśnie tak łatwo jak zapałka, i ułatwi zapalenie nie jednego, a wielu wkładów. Dzięki niemu sięgniemy głęboko do środka zniczy i przy okazji oszczędzisz sobie nerwy. Choć może wyglądać śmiesznie, to faktycznie ochroni cię przed możliwymi poparzeniami rąk.